Bardzo często jest tak w Hollywood, że kiedy kręcimy film i zarabia mnóstwo pieniędzy, a przypomnę, że pierwsza część CARRIE z budżetem 1 800 000 dolarów zarobiła 34 miliony dolarów, no to kręcimy bardzo szybko drugą część. Nie zawsze to ma ręce i nogi, nie zawsze to ma sens, no ale stwierdzono, że nie, nie, nie będziemy nic robić, dziękuję bardzo. CARRIE Stephena Kinga to jest tylko i wyłącznie jedna książka, jeden film, jedna opowieść, dziękuję bardzo, nie będzie nic więcej. Tak jak w przypadku Dzieci Kukurydzy, tak jak w przypadku wielu, wielu rzeczywiście filmów, gdzie stwierdzono, że musi być kolejna część. Film CARRIE, właściwie nie, wróć, to nie CARRIE 2, bo chciałem powiedzieć CARRIE 2 FURIA. FURIA, dwukropek, CARRIE 2. Taki jest podtytuł, ponieważ ten film, kiedy powstawał, no to był pomysł taki, żeby zrobić tylko i wyłącznie film. Producenci wymyślili, ok, napiszesz nam taki, a nie owaki scenariusz do filmu. No i napisano scenariusz do filmu, po czym okazało się, że on jest bardzo podobny do filmu CARRIE. No, bliźniaczo podobny. I tutaj możesz się zastanawiać, ale co za debil, co za idiota wpadłby na pomysł, ażeby napisać taki scenariusz. No bo jeżeli chociaż jesteś trochę ogarnięty, jeżeli zgarniasz za to pieniądzury, no to domyślam się, że przynajmniej trochę siedzisz w kinie, tak? No nie mówię już oczywiście, że masz znać wszystkie powieści Stephena Kinga, masz wiedzieć, co to jest ptakodemia, masz ogarniać się, co to jest rekinado i masz pamiętać, kto, kogo, z kim Freddy Krueger występował w ósmej części. Takowej nie było. No ale powinnaś troszeczkę znać, wiedzieć, co się dzieje. No i tutaj rzeczywiście scenarzysta chyba nie specjalnie się ogarnął. No i kiedy studio się ogarnęło w pewnym momencie, nie scenarzysta, a studio, że rzeczywiście fabuła jest bardzo podobna, no to stwierdzono, to może podłączymy to pod właśnie CARRIE Stephena Kinga, film Briana De Palmy i rzeczywiście tak zrobimy, będzie super, świetnie, będzie ciekawie. No powiem tak, w skrócie fabuła. Mamy dziewczynę, która dorasta, pewnie, że tak. No i okazuje się, że w szkole średniej, do której chodzi, jest grupka baranów, wieśniaków, idiotów, którzy oczywiście grają w futbol amerykański, są wiadomo napakowani, są super popularni, świetni, fajni w ogóle. No i mają oni listę, tak, listę i zaznaczają sobie, tam są odpowiednie punkty, z którymi dziewczynami jak się prześpi, no to będzie rzeczywiście więcej, więcej punktów, a na koniec roku wygrywa ten, kto zdobędzie najwięcej punktów. No i pech chciał, że właśnie no, nasza główna bohaterka ma koleżankę, która pada właśnie ofiarą tychże idiotów, no i nie wytrzymuje tego i po prostu idzie na dach, no i postanawia kończyć ze sobą. No i akurat to jest pewnego rodzaju katalizator. No i potem już jak najbardziej jest to tak samo, jak znamy to w oryginalnej CARRIE, że ona się troszeczkę, to rodzą się w niej te moce kinetyczne, parapsychiczne. Wiesz dokładnie, o co mi chodzi. No i potem na końcu jest rock'n'rollowa jazda bez trzymanki, można byłoby powiedzieć. No i taki jest pomysł. Studio stwierdziło, ok, to będzie rzeczywiście świetna sprawa. Damy na to 21 milionów dolarów. <laughs> Rok 98, bo film wyszedł w 99.
Więc rzeczywiście mnóstwo pieniędzy na to poszło, no ale stwierdzono, będzie dobrze. No i kiedy już zatrudniono reżysera Robert M. Mandel w tejże roli w tym filmie, okazało się, że już po kilku tygodniach zrezygnował. Uwaga, oficjalnie posiłkuje się IMDb. Zrezygnował z powodu różnic twórczych, a Kat Shee pospiesznie przejęła stery, mając mniej niż tydzień na przygotowanie się do rozpoczęcia zdjęć i 2 tygodnie materiału na ponowne nakręcenie. Co tak naprawdę nie było po latach, nie było prawdą, bo po latach Kat Shee powiedziała w jednym z wywiadów w 2019, powiedziała, że studio zwolniło reżysera. Gdzie to mi? Patrz, uciekło normalnie. Że studio po prostu zwolniło tego reżysera, bo rzeczywiście się do niczego nie nadawał i zatrudniono ją jak najbardziej, tylko dlatego, że desperacko chcieli uratować coś z bałaganu, zamiast całkowicie anulować film. Ostatecznie, jak mówiłem, nakręciła ponownie 2 tygodnie materiału i w napisach początkowych tylko i wyłącznie jej nazwisko figuruje, ale to akurat są bardziej wymogi kontraktowe, wymogi związkowe, że tam bodajże jeżeli nakręci się więcej niż 30% materiału, no to nazwisko reżysera musi się już pojawiać w tymże filmie. Akurat tak to rzeczywiście nie było. Więc jak widać, studio nie bardzo na początku już wiedziało, co chcą zrobić, bo jeżeli kojarzysz na przykład film Egzorcysta, część trzecia, tam też zrobiono film, który rzeczywiście swoją drogą jest dobry, ale potem stwierdzono, fajnie podłączymy go pod Egzorcystę. Gdzieś tam wpletli, wmieszali niepotrzebnie jak najbardziej te wszystkie dodatki, no i film Egzorcysta 3 w tej zmienionej wersji to już po prostu jest rzeczywiście nieświetna sprawa. I tak samo było tutaj, dlatego ten tytuł film ma tytuł FURIA CARRIE 2, a nie CARRIE 2 FURIA, bo rzeczywiście całkowicie coś tu się zmienia. Jedynie Amy Irving jedynie powraca w tymże filmie. Z poprzedniej części tam się wcielała w rolę Sue Rydell bodajże. Tutaj występuje w roli pani psycholog, tak, w rolę pani szkolnej psycholog. No tutaj powraca. Zaproponowano również rolę Sissy Spacek. Sissy Spacek w oryginale wcieliła się w CARRIE. Jak dobrze wiemy, CARRIE w oryginale zmarła. No ale ona odrzuciła propozycję, ale dała zielone światło pani reżyser Katshi, ale pozwoliła na wykorzystanie niektórych z jej scen z filmu CARRIE do retrospekcji, no i one rzeczywiście tutaj się często pojawiają. Tak samo jak pojawić się powinien jak najbardziej sub. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, to jak najbardziej włącz suba, dzwonek z opcją wszystko. I tak naprawdę można powiedzieć, ten film nie ma zbyt wiele wspólnego, ale ma zbyt dużo wspólnego również za jednym razem, bo tak, pojawiła się właśnie ta Amy Irving, która niespecjalnie była przekonana do tego, ażeby w tym filmie wziąć udział, bo jak sama powiedziała, uwielbiała grać w oryginalnej CARRIE, uważała, że nie ma potrzeby kręcenia kontynuacji, ale zrobiła to dla fanów i spuścizny CARRIE i domyślam się również dlatego, żeby, pewnie, że tak, dobrze wiesz, tutaj na kartce jest napisane, włoska firma Vittorio Mamona, Lorenzo Casucci i Johnny Schmal się zgadzała, więc jak łatwo się można domyślić, pewnie zapłacili jej kilka ładnych pieniążków, żeby się tutaj pojawiła. Jednak żałuję. Żałuję, że zagrała w tym filmie, stwierdziła, że to po prostu była pomyłka, ale zanim wystąpiła w tym filmie, Poprosiła, no powiedzmy, o pozwolenie, tak, Briana De Palmy, czyli reżysera oryginału, poprosiła o jego zgodę, mówi, słuchaj, pewnie, że tak, jeżeli ci dobrze zapłacą, to bierz. No i domyślam się, że dobrze jej zapłacili. Pewnie nie tyle co Arnoldowi przy okazji trzeciego Terminatora, gdzie tak samo mu James Cameron powiedział, jak dadzą ci dużo pieniędzy, to kręć, ale akurat na pewno coś na tym zarobiła. Więc aktorsko całkowicie film jest od nowa, rzeczywiście od początku. Mimo że to jest zabawne, kiedy <laughs> oglądałem ten film, mówię, a ja go kojarzę, a ja ją znam, a on był w tym. Mnóstwo postaci, mnóstwo aktorów i aktorek w tymże filmie pojawiających się, skądś kojarzymy. Bo do tego stopnia nawet, że kiedy patrzyłem na jednego chłopaka, mówię, ja go kojarzę z filmu Kevina Smitha Szczury z supermarketu, Mallrats. To się okazało, że akurat jest, no nie on, ale jego brat, ale bardzo, bardzo podobny. Pojawia się właśnie mnóstwo dzieciaków, wtedy dzieciaków oczywiście, z filmów American Pie i ogólnie z takich, wiesz, Stary, gdzie moja bryka i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście, jeżeli się tylko przypatrzysz, pierwszy, drugi, trzeci, 58 plan, rzeczywiście zawsze gdzieś tam ktoś jest, kto sprawia, że kojarzysz, że rozpoznajesz, że wiesz dokładnie, dokładnie jak to wygląda, no ale akurat tutaj mnie nic nie dziwi. Aktorka, która wciela się w, właśnie chciałem powiedzieć w CARRIE, ale nie w CARRIE, tylko w Rachel Lang, Emily Bergl Lang, bardzo ładne nazwie, to jest jej debiut i no niestety widać, że dziewczyna po prostu się bardzo stresuje, próbuje, ale to nie wychodzi i rzeczywiście pani reżyser chyba od początku, no ja wiem, że ona oczywiście przechodziła, można nie powiedzieć w afekcie, bo to akurat byłoby złe stwierdzenie, ale rzeczywiście tak bardzo szybko i nie miała czasu na to, żeby zrobić odpowiednią preprodukcję. To tak, wiesz, jak z piłką nożną. Jeżeli nie potrenujesz przed sezonem, nie zrobisz kondycji, no to po kilku meczach już rzeczywiście już nie będziesz miał siły, żeby biegać. No i widać tutaj właśnie, że nie za bardzo wiedziała, w którą stronę ma to wszystko podążyć. Ona się zgodziła wziąć ten film, no bo okazało się, że jeżeli ona nie weźmie tego filmu, no to ci wszyscy ludzie zostaną zwolnieni. Podziękują im. No i pomysł był taki, ażeby wziąć, bo ten film w pewnym momencie to miał być straszak, no bo wiadomo, CARRIE. Ale też ten film w pewien sposób to miało być puszczenie oczka do fanów właśnie filmów, których można się bać, można się straszyć. Po drugie, miał być komentarzem na obecność popkultury. Serial Przyjaciele i tak dalej, do tego zaraz dojdę. Oraz miał też być uwspółcześnioną wersją Romea i Julii Szekspira. I Nie mogło być inaczej, mogło nie być najgorzej, wiesz? Bo wiadomo, że czasami jak się weźmie, to jest tak, że weźmiesz puzzle z 4 różnych opakowań, wiesz, tutaj masz Giewont, tutaj masz Saharę, tutaj masz Formułę 1, tutaj masz film Patryka Vegi, no to one nie będą działały. Nie ma szans, żeby to rzeczywiście zagrało. Ale jest taka forma jak patchwork, że łączysz teoretycznie z pozoru niepotrzebne, inaczej, niezgrywające się ze sobą elementy i z tego wychodzi coś pięknego. Więc nieraz się już przekonałem, że można wziąć coś dziwnego i można z tego zrobić bardzo fajną filmową tkaninę. Niestety tutaj się rzeczywiście nie udało. Tutaj się to nie udało pani reżyser. Chyba rzeczywiście zbyt mało doświadczenia. Może po prostu zostały. Tutaj sprawdzę w ogóle, czy pani reżyser od tej pory coś nakręciła, bo nawet przyznam, że akurat nie sprawdzam, czy Cat She, tak się nazywa rzeczywiście, Cat She, czy coś jeszcze robiła? Tak, rzeczywiście bardzo dużo. Bardzo dużo rzeczywiście zrobiła rzeczy, bo oczywiście ona pracowała wcześniej w kilku filmach, Trujący Bluszcz między innymi, Poison Ivy, no więc okej. Ten sam film z alternatywnym zakończeniem, no w porządku. I od 2000 roku, kiedy właśnie ten film wyszedł, no to nakręciła Skrywana Tajemnica, Sanktuarium, Nancy Drew i Ukryte Schody, Robi na ratunek i tyle. 4 projekty w 25 lat. No tak niespecjalnie rzeczywiście dużo, no ale nie każdy może być reżyserem, nie każdemu rzeczywiście to pasuje. No ale były próby, tak? Mówiłem wcześniej, że ten film jest jednym wielkim hołdem dla wszystkiego. Naprawdę dla wszystkiego i dla każdego. Pod koniec filmu Jesse studiuje w swoim pokoju w akademiku na King's University. Jeżeli myślisz, że to jest hołd dla Stephena Kinga, to masz rację. To masz rację, bo rzeczywiście stwierdzono, że to będzie dobra, dobra sprawa, jeżeli uśmiechniemy się w stronę Stephena Kinga, który oczywiście, jak w większości przypadków, jeżeli chodzi o adaptację swojej książki, powiedział, film jest beznadziejny, mógłbym się bez niego obejść, nie chcę w ogóle, dajcie mi spokój, nie znam się, zarobiony jestem, nie mam ochoty oglądać tego badziewia. No tak rzeczywiście Stephen King powiedział i akurat tutaj się nie ma co z nim spierać. Dalej, lecimy dalej. Oczywiście, że tak, bo dowiadujemy się między innymi, że w pierwszej części po wydarzeniach z tego, co zrobiła CARRIE, rzeczywiście jak tam się ta szkoła zawaliła, no poległo w tej szkole 73 osoby, więc całkiem sporo. W ogóle ta szkoła tutaj się pojawia i ona jest cały czas zburzona. Ktoś może powiedzieć, jakim cudem ta szkoła jest cały czas zburzona po 23 latach. No ale tak, akurat jakoś tak jest, że widzimy tą szkołę. Oczywiście nie jest to ta sama szkoła, powiem więcej, nie jest nawet to szkoła, tylko fabryka jakaś włókiennicza, ale też był tam jakiś wypadek i w mieście stwierdzono, ok, zostawiamy tę fabrykę zburzoną i ona tam gdzieś sobie leży przez 20 lat, więc gdzieś tam można powiedzmy jakoś to ująć. No ale dowiadujemy się właśnie, że Sue Rydell trafiła do szpitala psychiatrycznego, który się nazywa Arkham.
Oczywiście pierwsze skojarzenie, tak, Batman, oczywiście świat Batmana. Drugie skojarzenie, dzieła H.P. Lovecrafta, pewnie, że tak. No i możesz pomyśleć, no ale to dobrze, rzeczywiście fajnie, no tak, jak najbardziej fajnie, ale jeżeli chcesz to wziąć i zrobić w ten sposób, no to nie możesz, wiesz, ciągnąć we wszystkich kierunkach, bo w pewnym momencie ta materia podrze się, musisz, wiesz, jak jedną stronę pociągniesz, no to w drugą stronę musisz zrelaksować. Dodatkowo na przykład jest taka jedna scena, kiedy Eric i Mark, no to dwóch po prostu takich, wiesz, którzy mają mięśnie, ale tutaj już niekoniecznie ten mózg pracuje. No i oni tam w pewnym momencie postanawiają troszeczkę tej Rachel dokopać w domu. No i biorą telefon i dzwonią do niej, tak? Zgadnij, jaki jest tekst. Jaki jest twój ulubiony straszny film? No wiadomo oczywiście, że nawiązanie do krzyku Wes'a Cravena, no pewnie, że tak. Dodatkowo potem jest głos Kaczora Donalda i to jest nawiązanie, mam nadzieję, że dobrze wymawiam tytuł, do nowojorskiego rozpruwacza z 82 roku. Więc w tym momencie okej, tutaj mamy świat Batmana, tu mamy świat Lovecrafta, tutaj mamy Stephena Kinga, tutaj mamy Krzyk i jeszcze kolejny film. Dodatkowo imiona kilku postaci, jak już mówiłem wcześniej, stwierdzono, patrzcie, teraz na topie jest serial Przyjaciele. A co by było, gdybyśmy wzięli i użyli ich imion albo nazwisk? Będzie ciekawie. I tak na przykład Rachel Lang, Rachel Green, Monica Jones to Monica Geller i Mark Bing to jak najbardziej Chandler Bing. Więc rzeczywiście chyba pani reżyser, no ja wiem, że ona oczywiście miała tylko 2 tygodnie, więc nawet pewnie nie miała wpływu na to, jak ten scenariusz jest potraktowany. Czy można go zmienić, czy można coś lepszego zrobić, czy można coś wymyśleć, bo chociaż z drugiej strony ktoś mi zaraz powie, stary, co ty gadasz, Iron Man z Robertem Downeyem Jr., scenariusz pisano na bieżąco i wiele scen było improwizowanych i tak dalej. Tak, jak najbardziej, tylko weźmy też pod uwagę, używając nomenklatury krawieckiej, tak krawiec kraje, jak materiał staje. Czyli krótko mówiąc, jeżeli byłaby sytuacja, że powiedzmy byłoby więcej czasu, można byłoby spokojnie popracować ze scenarzystami, a tutaj masz materiał, gdzie studio po tym jak już dostali scenariusz, zorientowali się, ale przecież to jest podobne do CARRIE, wiesz, czy studio było tak głupie, czy scenarzysta był takim kompletnym imbecylem, gdzie to się zamknęło, o co chodziło. I jeżeli dostaniesz takie coś, że masz scenariusz, który ciągnie w każdą stronę, masz aktorów, którzy gdzieś tam coś tam, jakoś tam, gdzieś tam coś tam, sami nie wiedzą dokładnie, o co chodzi, tak samo jak ja w tej sentencji, nie mam pojęcia, co chciałem powiedzieć, no ale chciałem coś powiedzieć, bo zawsze akurat jest tak, że dosyć dużo mówię, no i to wtedy nie mogło wyjść dobrze, wiesz, nie mogło to wyjść dobrze, brakowało niewiele, a ten film w ogóle by nie powstał, zaraz oczywiście powiem jeszcze o co chodzi. No i kiedy mamy takie rozprzestrzenienie się tego wszystkiego, no to to nie mogło wyjść dobrze, wiesz, nie mogło wyjść dobrze. Dodatkowo mówiłem, że Emily Bergl, która w tym filmie no, debiutowała tym filmem. No też okazało się, że jest problem, ponieważ kulminacyjna scena, tak, ona wpada w złość, wpada w furię, pęka szyba za nią, no i musiano nakręcić kilka razy rzeczywiście tę scenę, ponieważ raz było gdzieś tam się ruszyła, innym razem zacinała zęby, no trzecim razem się udało rzeczywiście, tylko problem i pech był, że za trzecim razem użyto prawdziwego szkła, tam dmuchawy gdzieś walnęły, trochę ją pokaleczyły, ale nie ma tego złego oczywiście, pokazano ją tylko od przodu, tam gdzieś wiadomo na planie byli, bo musi być lekarz czy karetka, wszystko to opatrzone i nie było żadnych przeciwwskazań, więc jak najbardziej było w porządku. Ona tylko rzeczywiście miała skaleczenia skóry, plecy, ramiona, nogi i tak rzeczywiście to plastry wystarczyły i to akurat się jak najbardziej nadawało. No ale ten film to przede wszystkim oprócz tego, że jest to próba nawiązania do czegoś, do kogoś, nie wiadomo tak naprawdę o co chodzi, niespecjalnie wie, czym chce być. Bo to już oczywiście, że fabuła idzie w 15 różnych kierunków, to już mówiliśmy, ale tak mam na przykład tutaj zaznaczone, bo mamy, wiadomo, typowe tępe amerykańskie dzieciaki, no to jest standard, naprawdę, to już standard. I to w tym momencie, jak mamy, wydaje mi się, komedię romantyczną, kino sci-fi, powinna być kategoria tępe amerykańskie dzieciaki. I to nie mówię oczywiście o takich tępych amerykańskich dzieciakach, jak powiedzmy przy okazji American Pie, czy wiesz, tego rodzaju filmu, bo tam jest po prostu komedia, ale gdzie mamy poważny film, <laughs> przynajmniej z założenia poważny, i dostajemy te dzieciaki i one są po prostu tak koszmarnie głupie, bo co byś nie wymyślił, co byś nie wymyśliła, no to tak to jest. Rzeczywiście one są koszmarne. W ogóle ten film jest dostępny, sprawdzałem wcześniej, wiem, że dostępny jest na Amazonie, ale też jest dostępny, bo też sprawdzałem na Filmwebie oczywiście, że jest dostępny w kilku różnego rodzaju platformach streamingowych w Polsce, więc jeżeli chcesz, możesz sobie go obejrzeć na Play Now Maxie, póki co Maxie, niedługo będzie już HBO Max, na Playerze, na TV Smart HD, a także na Polsat Box Go. Sprawdź sobie, zobacz. Ja do Amazona wrzucę link, bo mam do niego, a pozostałe różnie to może być. Oczywiście pewnie są płatne, pewnie są darmowe, to musisz już sobie już dokładnie sprawdzić. No ale tak się zastanawiałem, mamy to w ten sposób. Okej, jak najbardziej, możemy sobie potraktować, to mam oczywiście ściągawkę, ale mamy tępe amerykańskie dzieciaki, mamy bardzo głupie postacie. Wiesz, dziewczyna, rodzą się w niej moce, tutaj dopiero co koleżanka odeszła, ona się kąpie, bierze prysznic, nagle ktoś tam puka do jej drzwi, noc albo przynajmniej wieczór, ona opatulona w ręcznik, wychodzi przed dom, sama w domu oczywiście, bo rodziców, czy tam przybranych rodziców nie ma.
Coś się dzieje? No po prostu, wiesz, głupio po prostu, delikatnie, delikatnie mówiąc, to nie ma nic ciekawego. Jest kilka scen, powiedzmy, które mi się podobają, które rzeczywiście są w miarę jakoś tam sensownie zrobione, ale film, który z założenia miał być, powiedzmy, jakimś tam straszakiem, jakimś tam horrorem, prowadzi nas w miejsca, gdzie bardziej jestem zażenowany oglądając tę produkcję, niż tak naprawdę cokolwiek innego. Bo czy ten film jest straszny? Nie, w żadnym aspekcie. Czy ten film, no on miał tam powiedzmy, dobra, no skoro nie będziemy straszyć klimatem, no bo nie możemy, bo tutaj takiej opcji nie ma. Nie będziemy straszyć fabułą, bo fabuły również tutaj nie ma. No to może będziemy straszyć, tak, będziemy raczej może nie tyle straszyć, co szokować. Gdzieś tam powiedzmy jakimiś różnego rodzaju aspektami. No wiadomo, że na przykład Oszukaj przeznaczenie, no to różnego rodzaju sceny, kiedy ludzie przenoszą się na łono Abrahama. Tutaj też można tak zrobić. No i tak rzeczywiście kilka scen jest, które robią wrażenie. Bardzo mi się na przykład podoba scena z harpunem, o, że tak powiem, z harpunem i z męskim przyrodzeniem tego największego idioty w tym filmie. Bardzo dobrze zrobiona, bardzo ciekawie. Również podoba mi się scena z pogrzebaczem, z pewnym facetem, pewną facetką i z drzwiami. Również zrobiona na mnie wrażenie akurat, tylko dlatego, że ta kobieta jest dosyć istotna dla fabuły tego filmu, więc stwierdziłem, że to będzie dosyć dobrze, dosyć fajnie. I jest, o, mam zapisane, mam jeszcze, jest dosyć fajna muzyka. Muzyka mi się podoba również, bo w miarę akurat takie klimaty jak ja lubię, takie powiedzmy trochę rockowe, trochę Linkin Park, coś w tym względzie, trochę powiedzmy tam Blink 182 i tak dalej, i tak dalej. I też ciekawą jest opcją to właśnie, że w pewnym momencie przynajmniej, do pewnego momentu nie ma obijania się. Wiesz, jeżeli coś się ma dziać, słuchaj, no, kolego. Nie, nie, jak coś ma się dziać, to jest raz, dwa, trzy, pach, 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 tup, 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 jak to mawia Buba z kabaretu Formacja Châtelet. No ale rzeczywiście potem okazuje się, że ten film do zaoferowania nam nie ma nic. Bo ani nie jest to komentarz, powiedzmy, na temat przyjaciół. Bo wiesz, gdyby tam powiedzmy coś było nawiązanie jakieś, może żart, no wiadomo, że horror, straszenie i żart, no to super się uzupełnia jak najbardziej, wiesz, jak sos słodko-kwaśny też pasuje, tak samo jak różne przeciwstawne kolory też są dobre, jak na przykład pomarańczowy i niebieski chociażby. Więc to rzeczywiście czasami się udaje, a tego tutaj nie ma. To nie jest straszydło, no bo to nie jest taki film, gdzie rzeczywiście mamy się bać. I szczerze powiedziawszy, te kilka osób, które tam powiedzmy w jakiś sposób umierają, no nie robi, naprawdę nie robi żadnego wrażenia, czy to pozytywnego, czy negatywnego, po prostu jest głupio, jest jak najbardziej głupio.
Ta powiedzmy miłość zakazana, tak, pomiędzy naszymi bohaterami, powiedzmy coś a la Romeo i Julia, no można by pomyśleć, tak, to jest rzeczywiście coś fajnego, coś ciekawego i tak na dobrą sprawę, jeżeli weźmiemy pod uwagę, o czym jest Romeo i Julia i co się dzieje tutaj w filmie, no to to jest przełożone niemalże 1 do 1. Jak najbardziej, bo tutaj oczywiście standardowo, pewnie, że tak, no już nie matka, bo matka jest naszej głównej bohaterki właśnie w tym szpitalu Arkham, mimo że się pojawia na koniec, no ale niekoniecznie, ale za to jak zawsze, albo jak prawie zawsze, przybrani rodzice to debile. John Connor z Terminatora 2 dokładnie coś na ten temat wie i zresztą mnóstwo amerykańskich dzieciaków również na ten temat w filmach coś wie, bo rzeczywiście ci rodzice przybrani są najczęściej beznadziejni, są głupi, są no niekoniecznie sensownie przedstawiani w produkcjach. Więc rzeczywiście to jest chyba najlepszy aspekt i może gdyby pójść w tym kierunku, wiesz, nie, że robimy, ja rozumiem oczywiście podejście studia, bo stwierdzono tak, ludzie pamiętają CARRIE i w ogóle tym bardziej, że cały czas tam gdzieś się przewija, bo to Stephen King, bo to tamto, to gdzieś tam ludzie będą pamiętali, ale to nie zawsze wychodzi to dobrze, wiesz, bo Spirala, przystraszaka jestem, Spirala z tego co pamiętam też rzeczywiście miało chyba nie być nawiązaniem do serii Piła, a zrobili i nie wyszło dobrze. Egzorcysta trzeci, widziałem dwie wersje, wersję oczywiście, która nie ma nic wspólnego z serią, tak jak rzeczywiście zakładano, i tę, którą stwierdzono, ok, to dorzucimy te momenty, które będą wpasowały do filmu i jest totalnie słaba. Zresztą recenzję jak najbardziej na kanale możesz zobaczyć. I tutaj jest podobnie, że gdyby ten film potraktowano tylko i wyłącznie jako, wiesz, tylko i wyłącznie jako Rage, Furia, tam albo dwa wcześniejsze tytuły, bo to rzeczywiście był już trzeci, więc tego było dużo, to może to byłaby dużo lepiej nakręcona produkcja, może to byłby rzeczywiście film dużo ciekawszy, może właśnie o to chodziło z tym reżyserem, wiesz, że on może chciał w ten sposób pójść, a gdzieś tam już jak zaczęli pracować, studio przyszło i powiedziało, to wiesz co, zrobimy jednak, zmienimy, bo to niby są teoretycznie różnice tak artystyczne. No. Różnice artystyczne. Ja powiem tylko, przypomnę, pewnie, bo trzeba przypomnieć, muszę znaleźć jego nazwisko. Robert Mendel. Czy kojarzysz faceta, co się nazywa Robert Mendel? Reżyser oczywiście. Jeżeli tak, napisz mi w komentarzu, z jakiego filmu, z jakiej produkcji, może coś wielkiego zrobił, a ja nawet nie wiem i żyję w nieświadomości, a to akurat niekoniecznie jest dobra sprawa, więc ten film nie wiedział, gdzie pójdziemy, nie wiedział, co chce zrobić, no i rzeczywiście nie wyszło dobrze, bo mówiłem wcześniej, na początku mówiłem, że budżet tego filmu to było 21 milionów dolarów, całkiem sensownie, bo to akurat 26 lat temu w momencie nagrywania tych recenzji, no ale film zarobił całe 18 milionów dolarów.
Więc jak się łatwo można domyśleć, poległ. Poległ na całej linii, nic go nie uratowało, nic rzeczywiście nie sprawiło, że o proszę bardzo, to jest dobra produkcja, to jest ciekawa. Okej, plakat, no w porządku, plakat mają fajny. Plakat mają fajny, kilka rzeczy jest w miarę sensowny. Zakończenie jest totalnie, naprawdę totalnie od czapki. Nie wiem, co pani Kati miała na myśli, robiąc takie zakończenie, a nie inne. Nie powiem coś, co się dzieje rzeczywiście, bo no, inaczej domyślam się, bo chodzi o pewnie, że jeżeli film zarobi, no to skoro ona robi film Rage Carrie 2, no to zrobią jak najbardziej Rage Carrie 3, jeszcze większy Rage Carrie 4 i bardzo duży jeszcze super ekstra turbo hiper giga Rage Carrie 15. Więc rzeczywiście może o to chodziło. Pewnie miała w pamięci, że przecież no, chociażby niech tak będzie, będą te nieszczęsne, które ostatnimi czasy oglądałem, Dzieci Kukurydzy, czy tam Cmentarz dla zwierząt, no to rzeczywiście miały tam po 500 części, nie, cmentarz akurat nie miał aż tyle, ale miały mnóstwo części i stwierdziłam, może rzeczywiście będzie tak, że będę robiła te filmy aż do emerytury i będzie rzeczywiście jakoś fajnie, sensownie to wyglądało. No niestety ten film nie wygląda fajnie, sensownie prawie w żadnym aspekcie. Przypomnę, podoba mi się motyw z tym, co się dzieje z koleżanką na początku, żadnej ściemy nie ma żadnego owijania w bawełnę, bo rzeczywiście nie potrzeba. Podoba mi się muzyka, ale akurat to tylko i wyłącznie dlatego, że w miarę te klimaty mi pasują, albo przynajmniej mi pasowały wtedy, kiedy rzeczywiście byłem w tamtym wieku. Podoba mi się to, co dzieje się z Sue, czyli z Amy Irving, która jako jedna powróciła tutaj, a także jest zabawna scena z użyciem harpunu i klejnotów rodzinnych pewnego osiłka, który rzeczywiście zbyt często i nie w tak, jak powinien tych klejnotów używa. I czy to wystarcza, żeby film powiedzieć jest dobry, sensowny? Powiem Ci w ten sposób. Minus. Tępe dzieciaki, bo są rzeczywiście tępe. Oczywiście mamy Arkham, pewnie. Otwieranie drzwi w ręczniku w nocy, to już mówiłem już wcześniej. Sceny nie były kręcone pod wodą, no to już jest akurat aspekt techniczny, o którym w sumie nie wspomniałem, no ale to widać, że no wiesz, inaczej się włosy, a akurat tychże mam dosyć sporo, więc inaczej się na przykład włosy i ciuchy zachowują pod wodą, a inaczej kiedy rzeczywiście jest to kręcone. Beznadziejne zakończenie. Film aktorsko leży, fabularnie kwiczy, a jeżeli chodzi o straszenie, jeżeli chodzi o obrzydzanie, o bycie jakimkolwiek, ten film nie jest w żaden sposób takim, więc ja tego filmu tobie polecić nie mogę. Co to oznacza? U mnie skala 1,10, 1,5 beznadzieja, oczywiście stopniujemy, 6,10 dobra rewelacja, więc tak to jest. Ten film nie otrzymuje takie, no może, że jak chcesz sprawdzić, to na Filmwebie jest oceniony, możesz go zobaczyć, ale No co prawda nie jest to CARRIE 2, ja ciągle się będę upierał, wiem oczywiście, że ma podtytuł CARRIE 2, ale tak samo jak na przykład Thunderbolts mają podtytuł Nowi Avengers, a nie jest to rzeczywiście piąta część Avengersów, tak samo tutaj ten film ma podtytuł CARRIE 2, a nie jest to CARRIE 2, bo gdyby rzeczywiście nie te pewne zabiegi scenariuszowe, gdyby nie wrzucenie tutaj Amy Irving, no to ten film nic wspólnego, no i oczywiście kilka retrospekcji, ten film nic wspólnego z tamtą produkcją by nie miał i tak powinno zostać, bo ja naprawdę nie mam ochoty chyba oglądać takich produkcji, aż przede mną jeszcze bodajże 2 albo 3 filmy chociażby z cyklu CARRIE, a zobaczymy, co będzie dalej, bo w cyklu kultowe horrory omawiam teraz filmy na podstawie Stephena Kinga i tutaj rzeczywiście może się dziać bardzo, bardzo dużo, pewnie, że tak, pewnie aż za dużo w takim aspekcie oczywiście, że nie jest to dobre oglądanie fajnych filmów. Tak, w tym momencie zacząłem oglądać CARRIE kolejną tam z 2003, ale nie będę o tym, bo o tym będzie rzeczywiście za tydzień, za kilka dni, za czas jakiś. A tutaj na tej liście jest dużo więcej ciekawych, kultowych horrorów. Obejrzyj, bo zdecydowanie warto.